Dzień dobry. Muszę wam dzisiaj coś pokazać, bo ostatnio pod wpływem takiego chwilowego impulsu kupiłem pewną rzecz. Oto ona. Ta kartka pochodzi z tysiąc pięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i była kiedyś elementem pierwszego w historii drukowanego w całości przekładu Biblii na język polski. Czyli od momentu, kiedy ta kartka została zadrukowana, minęło strasznie dużo czasu i dowodem na to może być chociażby to, jak w momencie, kiedy ta Biblia była wydawana, ona się nazywała. Czy jest to dla mnie i podejrzewam, że nie tylko dla mnie, niezwykły zabytek? Tak. Czy dzieje się tak dzięki niezwykłym właściwościom papieru albo tuszu? No nie. Czy ten tekst po przeczytaniu zmienia życie? No myślę, że są osoby, które odpowiedziałyby tak, ale jeżeli to rzeczywiście ma miejsce, to podobnej zmiany mogłyby one doświadczyć po lekturze każdego innego przekładu Pisma Świętego, tak przynajmniej zakładam. Na dodatek z tymi współczesnymi poszłoby im łatwiej, bo i czcionka, i słownictwo na mojej karcie nie ułatwiały jakoś wybitnie lektury. Nie na darmo sprzedawca dołączył nawet taką karteczkę dekodującą. Wracając jednak do rzeczy. Dlaczego ktoś zażyczył sobie za tę jedną kartkę więcej niż za kilka kompletnych książek i, co być może nawet ważniejsze, dlaczego ja zdecydowałem się tę kwotę wyłożyć? Co sprawia, że niektóre rzeczy przedstawiają dla nas wartość większą niż tylko czysto materialna? Żeby o tym wszystkim porozmawiać, powinniśmy zacząć od pewnego bardzo ciekawego eksperymentu dotyczącego swetra. Zacznijmy więc od przeprowadzenia takiego szybkiego eksperymentu myślowego. Czy nałożylibyście taki sweter? Ot zwykły z sieciówki. Zapamiętajcie, jak bardzo skłonni bylibyście to zrobić. A gdybym powiedział wam, że przed wami ten sweter przymierzał ktoś niezwykły, na przykład taka postać z historii, którą wszyscy w zasadzie jednoznacznie uznają za złą. Powiedzmy Adolf Hitler. Czy założylibyście sweter z sieciówki, który wcześniej przymierzał właśnie on? Odpowiedzcie sobie w formie, czy nastąpiła jakaś zmiana w tej skłonności do nałożenia, a skala niech wynosi od minus stu do stu. No i jak? Czy coś się zmieniło?
Jeżeli mielibyśmy wierzyć badaniom, to zmiany nastąpiły. Nawet jeżeli jesteście osobami racjonalnymi, za wszelką cenę starającymi się myśleć racjonalnie, to fakt, że wcześniej ten sweter miał na sobie ktoś właśnie taki jak Adolf Hitler, sprawia, że w pewien sposób został on zmieniony, że wasze podejście do takiego swetra zostało zmienione. Tak jakby zaraził się on esencją od tego złego człowieka w taki, można by powiedzieć, magiczny sposób. W ludzkim postrzeganiu rzeczywistości zagnieżdżone jest to, że osoby i rzeczy wchodzące w kontakt z innymi osobami i rzeczami mogą je zmieniać i to na czas dłuższy niż tylko okres bezpośredniego kontaktu. Skala tego zjawiska jest zmienna, zależy od czasu historycznego, od miejsca, od tego, o jakiej kulturze mówimy i czasami potrafi przybierać takie postacie ekstremalne, jak na przykład jeżeli chodzi o lud Hua z Nowej Gwinei. Jego członkowie wierzą, że duchowa esencja człowieka przechodzi na wszystkie jadalne produkty, które ów człowiek wyhodował, co naturalnie wyłącza wszystkie dziko rosnące rośliny i każda transakcja z udziałem takiego jedzenia jest jednocześnie transakcją, która jest związana z przekazywaniem duchowej energii tej osoby. To, co chcę tutaj powiedzieć, że dwie rzeczy mogą być identyczne, ale jeżeli w jakiś sposób będą dla nas przedstawiały inne esencje, w naszych oczach będą miały inne esencje, to będą też miały inną wartość. I najczęściej ten efekt jest przedstawiany, a w zasadzie dyskutowany z przywołaniem tego eksperymentu, który ja tutaj staram się odtworzyć w postaci, czy z wykorzystaniem przykładowego, hipotetycznego swetra z sieciówki, który nałożył wcześniej Adolf Hitler. Jest to parafraza często cytowanego badania Nemeroffa i Rozina, którzy zapytali trzydzieści sześć osób o to, jak bardzo skłonne byłyby założyć sweter z sieciówki, który wcześniej nosił X, gdzie X był albo osobą dobrą, fizycznie atrakcyjną, partnerem lub partnerką badanego, wrogiem, kimś powszechnie uznawanym za złego, albo kimś chorym na AIDS, albo wirusowe zapalenie wątroby typu B. Eksperyment był przeprowadzany w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych, w czasach, kiedy panował powszechny lęk przed tymi chorobami, stąd ich obecność w tym zestawieniu. Generalnie chodziło właśnie o wskazanie, jak bardzo w skali od minus stu do stu tendencje czy skłonność do przymierzenia, założenia takiego swetra zmieniała się po tym, kiedy jego historia została zmieniona w ten sposób właśnie, że badani dowiadywali się, że miał go na sobie ktoś inny wcześniej. I to, co zaobserwowano, to po pierwsze istnienie efektów zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, chociaż te pozytywne, wynikające właśnie z partnerów, partnerek, osób dobrych, atrakcyjnych, były nieznaczne. Zwykle wyrażane wartościami jednocyfrowymi, oczywiście po uśrednieniu. Natomiast efekty negatywne można by śmiało określić jako potężne. Najsilniejsze były dla osób złych i stąd właśnie w moim przykładzie Hitler.
Mam wrażenie, że moglibyśmy to wziąć na taki chłopski rozum i się nie dziwić, no bo zdecydowanie łatwiej jest w naszych oczach coś zepsuć niż naprawić. Łyżka ścieku dodana do beczki dobrego wina bardziej nam je obrzydzi, niż łyżka dobrego wina dodana do beczki ścieku zachęci do konsumpcji tego drugiego trunku. Różne odmiany tego efektu, tej tak zwanej heurystyki zakaźności, mogą bazować na różnych podstawach, różnych mechanizmach. To znaczy na przykład efekty negatywne częściej bazują na uczuciu odrazy, a efekty pozytywne częściej są takie esencjonalne i zależne od dawki. Mam tutaj na myśli to, że ten sweter nabiera tych negatywnych esencji w zasadzie natychmiast w momencie, kiedy zakłada go na siebie Adolf Hitler. Natomiast gdyby to była osoba dobra, pozytywna, to ten efekt byłby silniejszy wraz z wydłużającym się albo z częstszym kontaktem pomiędzy rzeczą a osobą. Fortepian, na którym kiedyś zagrał Chopin, będzie miał tego typu wartość dodaną, ale będzie ona mniejsza niż w przypadku instrumentu, który ów kompozytor posiadał na własność i na którym grywał codziennie. Taka ciekawostka, obecnie lokowanie swojego kapitału w obiektach, które należały kiedyś do zmarłych celebrytów, należy do takich najwydajniejszych metod pomnażania swojego majątku. Roczna stopa zwrotu, zgodnie z jednym z opracowań, to średnio jedenaście do czternastu procent. I tu kolejna ciekawa rzecz. Ta dodatkowa wartość memorabiliów dotyczy także tych złych osób. Na przykład obrazy Charlesa Mansona całkiem dobrze i całkiem drogo się sprzedają. Może nie tak drogo jak dzieła, które wyszły spod pędzla Leonarda da Vinci, ale jednak są to takie no, dosyć duże sumy. Tak więc ten sweter, jeżeli przyjęlibyśmy, że rzeczywiście przymierzył go kiedyś Adolf Hitler, nie byłby chętnie nakładany, co wcale nie znaczy, że byłby bezwartościowy. I tej swojej esencji nie straciłby poprzez pranie, co czasem pomaga przy hipotetycznych swetrach noszonych przez osoby chore na zakaźne choroby, ani po przerobieniu na szalik. Z niektórych badań wynika, że gdyby sweter założyła osoba uważana powszechnie za dobrą, mogłaby go trochę odczarować, ale raczej efektu by nie wyzerowała. Jak to się ma do mojej kartki z ponad czterystupięćdziesięcioletniej Biblii? Czy ona także była dotykana przez kogoś niezwykłego? Możliwe, ale nic mi o tym nie wiadomo. Generalnie to, co do tej pory chciałem powiedzieć, to po prostu udowodnić, pokazać wam, że istnieje coś takiego jak heurystyka zakaźności, taka, moglibyśmy powiedzieć, odmiana magicznego myślenia, która nadaje rzeczom, czy mówiąc nawet szerzej obiektom, żeby uwzględnić tutaj także budynki, wartość wykraczającą poza tylko materialną, czyli wartość rośnie bez y, zmiany samej tej rzeczy, samego tego obiektu. A to, co tak naprawdę jest tutaj kluczowe w niematerialnych odsłonach tej heurystyki zakaźności, gdzie przez niematerialne mam na myśli takie, które nie uwzględniają jakichś wydzielin ciała e, czy mikrobów, czyli nie wiem, łupież i wirusy, to Autentyczność. I to właśnie przekonanie o autentyczności tej karty nadaje jej całą wartość. W oczach wielu osób, również i moich. Obraz Salvator Mundi autorstwa Leonarda da Vinci sprzedano w dwa tysiące siedemnastym roku za czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Nie dlatego, że jest najpiękniejszy, tylko dlatego, że wierzy się, iż jego wartość nadaje mu pochodzenie właśnie z warsztatu i spod pędzla tego wielkiego renesansowego artysty. Gdyby nagle autentyczność znikła, to ta cena za obraz okazałaby się nieuzasadniona. I teraz taka ciekawostka, bo już kilka dni po nagraniu tych scen, które przed chwilą widzieliście, trafiłem na artykuł, który poinformował mnie, że kustosze wystawy w Galerii Madryckiej Prado uznali, że Salvator Mundi nie jest dziełem Leonarda da Vinci. Być może, czy najprawdopodobniej wyszedł spod pędzla jednego z jego uczniów, o czym świadczyć mają niedoskonałości, jeżeli chodzi o pewne detale w tym obrazie. I z miejsca oznacza to, że te czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów nie dość, że są gigantyczną kwotą, to no, nie znajdują swojego odzwierciedlenia w historycznej wartości dzieła w momencie, kiedy nie jest ono autentycznie dziełem Leonarda da Vinci. Zresztą tak, skoro już mówię więcej o autentyczności, to warto też wiedzieć, że jeżeli jest ona potwierdzona, to taki zabytek ma także wartość dydaktyczno-historyczną, bym powiedział. Ale nie o tym, to miała być krótka dygresja, więc zamykam ją i wracamy do zasadniczej części odcinka. Gdyby nagle autentyczność znikła, to ta cena za obraz okazałaby się nieuzasadniona. I analogicznie, gdyby tutaj okazało się, że ten sweter miał na sobie nie Adolf Hitler, tylko na przykład jego sobowtór, to także odbiór z miejsca by się zmienił tego swetra. Gdyby okazało się, że ta karta ma czterdzieści lat i, nie wiem, została podrobiona w Chinach, także musiałbym uznać, że wyrzuciłem pieniądze w błoto. Autentyczność jest podstawą, która o tym wszystkim decyduje. Jest podstawą wartości zabytków, czy raczej powinienem powiedzieć przekonanie albo wiara w autentyczność. Przez autentyczność należy tu rozumieć zarówno to, że ta rzecz jest tą rzeczą, jak i że na przykład prawdziwe są przekazy, które jej dotyczą, czyli rzeczywiście ktoś miał na sobie ten przykładowy sweter. Dlatego właśnie ludzie potrafią mieć naprawdę silny związek z zabytkami. Związek, który objawia się na wiele sposobów. Kiedy dochodzi do przewrotu kulturowego, często jego elementem jest zniszczenie symboli starego, co ma symbolizować zerwanie z przeszłością. Tak działo się na przykład w Syrii, gdy władzę nad pewnymi rejonami tego kraju obejmowało państwo islamskie. Niszczyło zabytki. Taki los spotkał Bibliotekę Aleksandryjską dzięki działaniom Rzymian, chrześcijan czy muzułmanów i dzięki właśnie tym grupom Nie ma już dzisiaj po niej śladu. Oczywiście znamy też przykłady działania odwrotnego. Ochrony zabytków jako elementu definiującego pośrednio także przedstawicieli danej kultury, czasem nawet z narażeniem życia. Wracając jednak do meritum. Gdybyśmy mieli być przesadnie racjonalni, moglibyśmy powiedzieć, że to trochę niemądre tego typu działanie, wydawanie dodatkowych pieniędzy na coś tylko dlatego, że jest stare, albo wykładanie pieniędzy publicznych na ochronę zabytków moglibyśmy nazwać marnotrawstwem. Teoretycznie, gdybyśmy chcieli być tak ultraracjonalni, moglibyśmy spróbować takie stwierdzenia skonstruować, ale ja bym był tutaj ostrożny z tego względu, że wiele przemawia za tym, iż taka heurystyka zakaźności jest z nami nierozerwalnie zrośnięta i jest w nas nierozerwalnie wrośnięta i mówiąc to mam na myśli, że ona ma biologiczne podstawy. Jedna trzecia biorców przeszczepów serca twierdzi, że po operacji nabyła nowych cech, których nie miała przed operacją, a które to pochodzą najprawdopodobniej od, zgadliście, dawcy. Jedna osoba na trzy to naprawdę, naprawdę dużo. Ale to jeszcze nie wszystko, bo na przykład amatorzy grający kijami golfowymi, którymi rzekomo grali wcześniej znani zawodowcy, osiągali lepsze wyniki na przestrzeni pełnych osiemnastu dołków, niż gdy grali tym samym sprzętem, ale bez przedstawienia takiej fikcyjnej, dodajmy, historii przez badaczy. Już dzieci, które mają trzy cztery lata, zdają sobie sprawę, że mogą czegoś dotknąć i zabrudzić się, pomimo że nie ma fizycznych oznak takiego zabrudzenia. Możliwe więc, że ewolucyjnie nasi przodkowie dożywali częściej do okresu, w którym mogli się rozmnożyć, jeżeli zdawali sobie sprawę z takiego niewidocznego działania i na przykład unikali takich zachowań, które rzeczywiście mogły skutkować przeniesieniem nieczystości na przykład do ust, a w ten sposób unikali także potencjalnych źródeł chorób i zatruć. A ponieważ bardzo długo nie tworzyliśmy cywilizacji, które drukowały Biblię, które miały swetry z sieciówek i które doświadczyły Adolfa Hitlera, to z pewnych ubocznych efektów takiej presji ewolucyjnej nie zdawaliśmy sobie bardzo, bardzo długo sprawy. Przez uboczne efekty mam tutaj oczywiście na myśli właśnie tę heurystykę zakaźności. Jeszcze inne wyjaśnienie proponuje Jean Piaget w książce Understanding Uncertainty, wskazując, że bardzo ważne dla rozwoju człowieka jest zrozumienie zależności przyczynowo-skutkowych dla rozwoju, ale jednocześnie też dla naszego ewolucyjnego sukcesu. Czasem robimy to aż do przesady, bo regularnie znajdujemy, albo przynajmniej doszukujemy się takich zależności tam, gdzie ich nie ma, a życzylibyśmy sobie tylko, aby były. A stąd już tylko krok do przypisania kontaktowi fizycznemu niezwykłych i dalekosiężnych właściwości. I wiecie co? Niezależnie od tego, jakie jest wyjaśnienie, to musimy sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy. Nasz ewolucyjny sukces nie jest pochodną tylko jednej cechy. Tak więc to, że czujemy jakąś taką niechęć przed założeniem swetra, który wcześniej miał na sobie Adolf Hitler, że doświadczamy tej takiej nieracjonalnej heurystyki zakaźności, że poddajemy się czasem myśleniu magicznemu, to także jest składową naszego ewolucyjnego sukcesu. To nas zaprowadziło do miejsca, w którym dzisiaj jesteśmy. To, że czasami mamy ochotę wydać bardzo dużo pieniędzy na jedną kartkę, która pochodzi z czterystusześćdziesięcioletniej Biblii. To, że jest we mnie coś, co podszeptuje mi, iż ten, jakby nie patrzeć, fragment celulozowego materiału jest rzeczywiście czymś niezwykłym i wartościowym. To wszystko są składowe naszego powodzenia. W pewnych okolicznościach, w pewnych sytuacjach warto zwalczać w sobie taką tendencję do poddawania się błędom poznawczym. Natomiast jeżeli to jest z grubsza nieszkodliwe dla nikogo, to nie widzę nic złego, tak zupełnie szczerze mówiąc, w zaakceptowaniu tego pierwiastka naszej ludzkiej natury. Ja przynajmniej zamierzam tak robić. Ten materiał powstał we współpracy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa w ramach akcji Zabytki to Twoje dziedzictwo, nie pozwól niszczyć. Reaguj. Zachęcam Was do zapoznania się z przekazem tej akcji, zwłaszcza w kontekście tego, o czym dzisiaj mówiłem, bo z jednej strony można powiedzieć o jakimś zabytku, że jest to rzecz jak każda inna, a z drugiej, jak już wiemy, mamy tendencję do przypisywania wartości pewnym obiektom, e, wartości, która wykracza poza tę czysto materialną. Z akcji możecie się dowiedzieć między innymi tego, jakie są wcale nieoczywiste przestępstwa przeciw zabytkom, bo nie jest to tylko niszczenie, ale na przykład umieszczanie na zabytkach reklam czy utrudnianie dostępu do nich, o czym ja nie wiedziałem. I możecie zapytać, czy to w ogóle ważne. Moim zdaniem tak, zabytki świadczą o naszym dziedzictwie, mogą stanowić teraz, e, obecnie atrakcję turystyczną, a w przyszłości mogą stać się inspiracją na przykład dla artystów. Tak więc jeżeli możemy je chronić przed zniszczeniem, to powinniśmy to robić, a jeżeli ktoś je niszczy, to powinniśmy zareagować. W takiej sytuacji po pierwsze należy zgłosić zdarzenie na najbliższym komisariacie policji, po drugie dać znać Wojewódzkiemu Urzędowi Ochrony Zabytków. Ci pierwsi będą próbowali łapać sprawcę, ci drudzy zabezpieczać i wspierać właściciela w naprawie uszkodzeń. I co ciekawe, zgodnie z polskim prawodawstwem dokładnie to samo powinniśmy zrobić, kiedy znajdziemy coś, co może okazać się zabytkiem. Naszym wkładem w ochronę zabytków może być też dołączenie do akcji Narodowego Instytutu Dziedzictwa i wykorzystywanie w swoich mediach społecznościowych hashtagu nie ma mojej zgody na to. Więc zajrzyjcie do linków w opisie, a ja, ja będę pracował na swoje dziedzictwo. Na przykład y, może ta kaczka kiedyś będzie dużo warta. Do zobaczenia, do usłyszenia.